Na Miejskiej Policji w Toruniu.
Dzień dobry, to ja jeszcze raz, bo policjanci byli, nie?
Tak?
I teraz oni, tych twoich widzów, nie? Co on tam streama robi, ten Daniel, krzyczą cały czas do tych widzów, że mają krzyczeć J P, J P, nie? Że wyzywają policję. I głośno cały czas jest.
Dobrze, ja pana tę sprawę z podgórzem połączę, tak? Proszę poczekać.
Rozmowa.
O kurwa.
Proszę czekać. Policja Toruń.
Oni to mnie znają.
Proszę czekać na przyjęcie zgłoszenia. Rozmowa jest rejestrowana. Policja Toruń.
Oni mnie tam znają.
Proszę czekać na przyjęcie zgłoszenia. Rozmowa jest rejestrowana. Policja Toruń. Proszę czekać na przyjęcie zgłoszenia. Rozmowa jest rejestrowana. Policja Toruń. Proszę czekać na przyjęcie zgłoszenia. Rozmowa jest rejestrowana. Policja Toruń. Proszę czekać na
Nowałem animowo na Urzędniczej dwa sześć dziewięć.
Łoboda! Łoboda!
No.
Jeżeli y, jeszcze raz zadzwonisz tutaj i wezwiesz policję y, bezpodstawnie, że jest zakłócenie, ponieważ ty nie jesteś mieszkańcem ulicy Urzędniczej, tylko jesteś mieszkańcem ulicy Poznańskiej, to obiecuję ci, że zostanie sporządzony wniosek na ciebie za bezpodstawne wezwanie policji.
Ale ja w parku byłem i słychać. Dobra.
Zrozumieliśmy się?
No. Ale w parku byłem i słychać.
Nie jesteś anonimowy, nie jesteś anonimowy, Łoboda.
Ale w parku byłem i słychać było.
Słuchaj, ale mi się wyświetla twój numer telefonu jeden, pierwszy raz i drugi raz, więc pamiętaj o tym. Jeżeli jeszcze raz jeden raz zadzwonisz, że bezpodstawnie wezwiesz, wezwiesz patrol, to obiecuję ci, że zostanie sporządzony wniosek o ukaranie do sądu rejonowego Wydział Karny za bezpodstawne wezwanie policji.
Dobra.
Rozumiemy się?
Jo. No.
Dobranoc.